Każdy, kto jest dzisiaj młody, ustawia się, bo będą super korowody. Bardzo proszę.
To uwaga, ja prowadzę, za mną! Idą nogi, ustonogi.
Ruszamy.
W naszym klubie wspaniałe bale, w dobrym miejscu wspaniały bal. I wszyscy bawią się doskonale, bo to zabawa jest doskonała. Zimowa samba na śniegu, na mrozie,
Zimowa samba, rozgrzać nas może. Zimowa samba na mrozie, na śniegu. Zimowa samba, cały czas. Zimowa samba na śniegu, na mrozie. Zimowa samba, rozgrzać nas może. Zimowa samba na mrozie, na śniegu. Zimowa samba, zabawy czas. A teraz wszyscy ładnie się bawimy i takie figury robimy, że się ładnie kołyszemy.
Jakie?
O tak, z nóżki na nóżki, chłopcy i dziewuszki.
A co my jesteśmy, muszki?
Idziemy i się kołyszemy, no. Wspaniale. Zimowa samba na śniegu, na mrozie. Zimowa samba, rozgrzać nas może. Zimowa samba na mrozie, na śniegu. Zimowa samba, zabawy czas.
A teraz ważna sprawa. Musimy przesłać buziaczki wszystkim rodzicom, opiekunom, którzy przyszli tutaj. Wiecie, poświęcili niedzielę, żeby tutaj z wami być, bawić.
Gdy ktoś zbłądzi, to tropi, tro to to, to to, tro to to, spodnie z rączką, krawat z rączką też.
Kosi łapci.
Proszę bardzo, kosi, kosi, kosi łapci, pojedziemy dziś do babci. Babcia jak to babcia, chodzi w super kapciach. Kosi, kosi, kosi łapci, pojedziemy dziś do dziadka. Dziadek jak to dziadek, może da nam spadek. A w spadku malucha z wycieraczkami i z akumulatorem.